Historia na szóstkę, Polska po II wojnie światowej, klasa ósma, powtórka przed sprawdzianem. Co przypomnijmy? Najważniejsze wiadomości o powojennej Polsce, ważne skróty, daty, postacie, pojęcia, przyczyny i skutki wydarzeń. Powojenna Polska. Po II wojnie światowej działający na uchodźstwie legalny rząd Rzeczpospolitej utracił poparcie sojuszników. Terytorium odrodzonej Polski zostało pomniejszone o 20% w zestawieniu z Polską w 1939 roku. Do ZSRR włączono Kresy Wschodnie wraz z Lwowem i Wilnem. Wschodnią granicę ustalono w oparciu o linię Curzona, która została usankcjonowana polsko-sowieckim układem granicznym zawartym 16 sierpnia 1945 roku. Do Polski przyłączono odebrane Niemcom Śląsk, Pomorze z Gdańskiem, Warmię i Mazury. Zaczęto je określać jako ziemie odzyskane. W zmianach granic szczególnie korzystne dla Polski było uzyskanie szerokiego dostępu do morza. Zmiany graniczne widać na mapie. Mamy szarym kolorem oznaczone tereny, które Rzeczpospolita utraciła na rzecz Związku Radzieckiego. Dalej mamy białym kolorem tereny przedwojennej Rzeczypospolitej, natomiast tym różowym kolorem to są tereny odzyskane od Niemców, tak zwane ziemie odzyskane. Ważne skróty. TRJN, Tymczasowy Rząd Jedności Narodowej, PKWN, Polski Komitet Wyzwolenia Narodowego, PSL, Polskie Stronnictwo Ludowe, PPR, Polska Partia Robotnicza, PPS, Polska Partia Socjalistyczna, PZPR, Polska Zjednoczona Partia Robotnicza, MO, Milicja Obywatelska, ORMO, Ochotnicza Rezerwa Milicji Obywatelskiej, ZOMO, Zmotoryzowane Odwody Milicji Obywatelskiej, MBP, Ministerstwo Bezpieczeństwa Publicznego, UB, Urząd Bezpieczeństwa, SB, Służba Bezpieczeństwa, PGR, Państwowe Gospodarstwa Rolne, ZMP, Związek Młodzieży Polskiej, SP, Służba Polsce, WiN, Wolność i Niezawisłość, NKWD, Ludowy Komisariat Spraw Wewnętrznych ZSRR i PRL, Polska Rzeczpospolita Ludowa. Daty. 16 sierpnia 1945 Polsko-sowiecki Układ Graniczny, w którym ustalono wschodnią granicę RP na linii Curzona. 30 czerwca 1946 referendum ludowe. Referendum przeprowadzone przez komunistów. Zadano w nim trzy pytania dotyczące likwidacji Senatu, zatwierdzenia reform społeczno-gospodarczych i uznania granic. Apelowano o głosowanie trzy razy tak, wyniki referendum sfałszowano.
19 stycznia 1947 pierwsze powojenne wybory do Sejmu Ustawodawczego. Według oficjalnych danych 80% wyborców zagłosowało na wspólną listę PPR i partii koncesjonowanych, czyli takich popieranych, zalegalizowanych przez PPR. W rzeczywistości wyniki wyborów sfałszowano. 19 lutego 1947 uchwalenie przez Sejm tzw. Małej Konstytucji. Określała ona ustrój Polski jako demokrację ludową. Zalegalizowano terror wobec politycznych przeciwników władz. 1945-1947 to proces pełnego upaństwowienia przemysłu i handlu. Wrzesień 1947 tajna konferencja przywódców komunistycznych w Szklarskiej Porębie. Podjęto decyzję o likwidacji systemu wielopartyjnego w Polsce i dostosowaniu polskiej gospodarki do wzorców sowieckich. 15 grudnia 1948 Kongres Zjednoczeniowy Partii kontrolowanych przez komunistów. Z połączenia PPS i PPR powstała Polska Zjednoczona Partia Robotnicza, czyli PZPR. Sekretarzem generalnym KC, czyli Komitetu Centralnego PZPR, został Bolesław Bierut. 22 lipca 1953 uchwalenie tzw. Konstytucji Stalinowskiej, której projekt wzorowany na sowieckiej konstytucji i opracowany przez Sejm Ustawodawczy przetłumaczono na język rosyjski i przedstawiono do akceptacji Stalinowi, który naniósł pewne adnotacje, które to z kolei zostały wprowadzone jako poprawki. Konstytucja zmieniła nazwę państwa na Polska Rzeczpospolita Ludowa, orła w godle pozbawiono korony, odrzucono trójpodział władzy, parlament był jednoizbowy, czyli składał się tylko z Sejmu, zlikwidowano urząd prezydenta, powołując w jego miejsce 15-osobową Radę Państwa. W praktyce rzeczywistą władzę sprawował pierwszy sekretarz KCPZPR. 28 czerwca 1956 strajk generalny w zakładach przemysłu metalowego imienia Hipolita Cegielskiego w Poznaniu i masowe demonstracje, również w Poznaniu, spowodowane wycofaniem się władz z wcześniej przyjętych porozumień. Termin wystąpień celowo został powiązany z odbywającymi się w tym czasie w mieście międzynarodowymi targami poznańskimi, na które przybyło wielu gości z zagranicy. Władze zareagowały na wystąpienia w brutalny sposób, wysyłając przeciwko demonstrującym jednostki pancerne. Żołnierzom wmówiono, że w Poznaniu wybuchło antyniemieckie powstanie, zginęło około 70 osób. Najmłodszą ofiarą poznańskiego buntu, a zarazem jego symbolem, stał się 13-letni Romek Strzałkowski. Mimo zastosowanej propagandy, brutalna rozprawa z protestującymi wywołała oburzenie w społeczeństwie i przyspieszyła zmianę w partii komunistycznej. Nowym sekretarzem PZPR został Władysław Gomułka, cieszący się dużym autorytetem społecznym. Społeczeństwo przyjęło tę zmianę z entuzjazmem.
8 marca 1968. Studencka demonstracja brutalnie rozpędzona przez milicję obywatelską, ZOMO oraz bojówki komunistyczne. Marcowe protesty poprzedzały przedstawienia Dziadów Adama Mickiewicza w reżyserii Kazimierza Dejmka. Podczas spektakli na widowni dochodziło do antysowieckich wystąpień, nasilały się nastroje patriotyczne i antysowieckie. Władze komunistyczne zakazały dalszego wystawienia sztuki, kilku uczestników wyrzucono z uczelni. 7 grudnia 1970 to podpisanie dokumentów nawiązujących wzajemne stosunki dyplomatyczne pomiędzy Polską a RFN oraz potwierdzające nienaruszalność polskiej granicy zachodniej. 12 grudnia 1970 to ogłoszenie wprowadzenia podwyżek cen żywności i towarów przemysłowych, co wywołało falę protestów i strajk w Stoczni Gdańskiej imienia Lenina. W wydarzeniach grudniowych, czyli strajkach i protestach na Wybrzeżu, zginęło ogółem 45 osób, 1165 zostało rannych. Obawa przed rozszerzeniem buntu spowodowała decyzję sekretarza generalnego KPZS Leonida Breżniewa o odsunięciu Gomułki od władzy. Luty 1976. Sejm znowelizował konstytucję, wprowadzono zapis, że Polska jest krajem socjalistycznym, uznano PZPS za przewodnią siłę narodu, co dodatkowo wzmacniało władzę partii. Umieszczono także zapis o nierozerwalnej przyjaźni polsko-sowieckiej. Postacie. Bolesław Bierut, członek PPR, polski komunista szkolony w Moskwie, sowiecki agent, 5 lutego 1947 roku wybrany przez Sejm na prezydenta, po Kongresie Zjednoczeniowym Polskich Partii Komunistycznych został sekretarzem generalnym KC PZPR. Józef Cyrankiewicz, przedwojenny działacz PPS, pierwszy premier utworzonego Sejmu Ustawodawczego. Władysław Gomułka, komunista, powojenny lider PPR, pierwszy sekretarz Komitetu Centralnego PPR, zwolennik sojuszu z ZSRR, uważał, że decyzje dotyczące spraw polskich powinny zapadać w Warszawie, a nie w Moskwie, sprzeciwiał się planom szybkiej kolektywizacji rolnictwa. W 1948 roku został usunięty z funkcji partyjnych i państwowych, a następnie aresztowany. Z więzienia został zwolniony w 1954 roku. Po strajkach w Poznaniu w 1956 roku został pierwszym sekretarzem KC PZPR. W grudniu 1970 roku został uznany za współwinnego kryzysu. Po wydarzeniach z grudnia 1970 roku został usunięty ze stanowiska. Edward Gierek, polski polityk i działacz komunistyczny, pierwszy sekretarz KC PZPR w latach 1970-1980. Na stanowisku pierwszego sekretarza po strajkach grudniowych w 1970 roku zastąpił Gomułkę. Prowadzona przez niego polityka rozwoju kraju na kredyt zadłużyła Polskę w zachodnich krajach.
Stanisław Mikołajczyk. Polski polityk, przywódca PSL i premier rządu na uchodźstwie, brał udział w Powstaniu Wielkopolskim i w wojnie z bolszewikami. Bezskutecznie starał się wypracować porozumienie z ZSRR w kwestii polskiej granicy wschodniej. W 1945 roku powrócił z emigracji, przystąpił do rządu tworzonego wraz z komunistami, został jego wicepremierem. Rozbudowywane przez niego PSL było silną partią opozycyjną wobec komunistów. W obawie przed aresztowaniem Mikołajczyk uciekł z kraju. Stefan Wyszyński, polski duchowny katolicki, arcybiskup, kardynał i prymas Polski. W 1944 roku był kapelanem grupy AK. W 1950 roku podpisał porozumienie z władzami komunistycznymi, które normalizowały relacje państwa i Kościoła katolickiego. W latach 1953-1956 był internowany przez władze PRL. Za swoją niezłomną postawę wobec władz komunistycznych uznawany jest za prymasa tysiąclecia. Danuta Siedzikówna, pseudonim Inka. Sanitariuszka w 5. Wileńskiej Brygadzie AK, żołnierz antykomunistycznego podziemia, aresztowana przez NKWD, czyli sowiecki aparat bezpieczeństwa, następnie po ucieczce przez UB. W brutalnym śledztwie była bita i poniżana, odmówiła zeznań, sąd skazał ją na karę śmierci, zamordowano ją 28 sierpnia 1946 roku. Witold Pilecki, pseudonim Witold, rotmistrz kawalerii Wojska Polskiego, żołnierz AK, więzień KL Auschwitz, w czasie wojny uczestniczył w walkach z Niemcami, po wojnie prowadził działalność konspiracyjną, zbierając informacje na temat władz komunistycznych. Został aresztowany w 1947 roku. Podczas przesłuchań UB był torturowany. Sąd wojskowy skazał go na karę śmierci, został zamordowany 25 maja 1948 roku. Pojęcia. Repatriacja to powrót do kraju osób, jeńców wojennych, przymusowych przesiedleńców, które z różnych przyczyn znalazły się poza granicami kraju. Takie osoby to repatrianci. Akcja Wisła, przeprowadzona w 1947 roku, polegała na wysiedleniu z południowo-wschodnich terenów Polski Ukraińców, Łemków i Bojków. Pogrom w Kielcach, przeprowadzony w 1946 roku przez ludność polską, pogrom ludności żydowskiej. Cenzura prewencyjna to cenzura wprowadzona przez komunistów w celu skutecznej propagandy. Zajmował się nią Główny Urząd Kontroli Prasy, Publikacji i Widowisk. Bez zgody cenzora nie mogła się w Polsce ukazać żadna informacja. Cuda nad urną. Podczas wyborów w 1947 roku komuniści uciekali się do oszustw i nacisków na głosujących. W części obwodów zamieniano urny lub wrzucano dodatkowe wypełnione karty z głosami. Sporządzano protokoły bez wpisanych wyników, które dodawali działacze PPR. Wojsko i milicja, które pilnowały lokali wyborczych, czasami nie wypuszczały z nich osób, zanim te nie pokazały karty z głosem oddanym na komunistów.
Operacja Cezary. UB, obawiając się, że WiN, Wolność i Niezawisłość się odtworzy, utworzyło w 1948 roku fikcyjną Piątą Komendę WiN, w której działali agenci komunistyczni. Za jej pomocą wciągano do organizacji działaczy, którzy nawiązując kontakty z Piątą Komendą, sami oddawali się w ręce komunistycznej bezpieki, czyli Urzędu Bezpieczeństwa. Żołnierze niezłomni, także żołnierze wyklęci, to żołnierze podziemia antykomunistycznego i niepodległościowego, którzy stawiali opór sowietyzacji Polski. Między innymi major Marian Bernaciak, pseudonim Orlik, major Hieronim Dekutowski, pseudonim Zapora, Franciszek Jaskulski, pseudonim Zagończyk, kapitan Henryk Flamé, pseudonim Bartek, major Zygmunt Szendzielarz, pseudonim Łupaszka, sierżant Józef Franczak, pseudonim Lalek. Ministerstwo Ziem Odzyskanych. Od końca 1945 roku zajmowało się administracją obszarów poniemieckich wcielonych do Polski. Na jego czele stał wicepremier TRJN Władysław Gomułka. Szabrownictwo, tutaj w powojennej Polsce, to rabowanie dóbr poniemieckich przez grupy Polaków szukających możliwości szybkiego zarobku. Reforma rolna, przeprowadzona dekretem PKWN z 6 września 1944, przewidywała odbieranie majątków ich właścicielom, jeżeli miały powyżej 50 hektarów użytków rolnych, oraz ich parcelację, czyli podział i przekazanie biednym chłopom. Otrzymujący ziemię płacili w ratach w ciągu 10-20 lat równowartość rocznych plonów. Część ziem odebranych w ramach reformy rolnej przejęło bezpośrednio państwo. UNRRA, z języka angielskiego Administracja Narodów Zjednoczonych do Spraw Pomocy i Odbudowy, to organizacja znajdująca się pod kontrolą ONZ. Dzięki jej działalności chłopi otrzymywali zwierzęta, konie, krowy, drób oraz ziarno siewne. Ponieważ aż 70% dostaw pochodziło z USA, władze komunistyczne niechętnie odnosiły się do działalności UNRRA i zakazały jej funkcjonowania, uznając ją za narzędzie amerykańskiej ingerencji w wewnętrzne sprawy Polski. Nacjonalizacja przemysłu, proces trwający w Polsce od stycznia 1946 roku, polegający na przejmowaniu przedsiębiorstw na własność państwa. Bez żadnych odszkodowań znacjonalizowano mienie poniemieckie i dobra zdrajców narodu. Wysokość odszkodowań dla pozostałych właścicieli była symboliczna. W praktyce upaństwowiono duże, średnie i mniejsze przedsiębiorstwa, likwidując cały przemysł prywatny. Bitwa o handel to powojenna działalność komunistów wobec przedsiębiorstw handlowych. Komuniści po nacjonalizacji przemysłu ogłosili, że dochody z przemysłu państwowego płyną do prywatnych handlowców, co grozi odrodzeniem kapitalizmu. Likwidowano więc prywatne sklepy pod pozorem walki ze spekulacją. Na prywatnych handlowców nazywanych prywaciarzami nakładano dodatkowe podatki i utrudniano zakupy towarów w państwowych hurtowniach. Miejsca zamykanych sklepów państwowych początkowo nie były zajmowane przez sklepy państwowe, co doprowadziło do poważnych kłopotów z zaopatrzeniem ludności w podstawowe produkty.
Centralny Urząd Planowania to urząd powstały w 1945 roku, którego celem było przygotowanie planu odbudowy i rozwoju gospodarczego całego kraju. Plan trzyletni. Plan realizowany przez komunistów w latach 1947-1949 zakładał podniesienie poziomu życia ludności, odbudowę zniszczeń wojennych i włączenie w system gospodarczy Polski ziem odzyskanych. Plan zakładał przede wszystkim rozwój przemysłu produkującego na potrzeby ludności, to jest spożywczego i lekkiego. Plan ten jako jedyny w powojennej historii zakończył się sukcesem. System monopartyjny to system polityczny, w którym tylko jedna partia polityczna sprawuje władzę. Występował on we wszystkich krajach komunistycznych. System centralnego sterowania to komunistyczny system zarządzania gospodarką, którego głównym założeniem jest kontrola gospodarki przez władze centralne, odgórnie ustalano wysokość produkcji i ceny towarów. Plan sześcioletni realizowany przez komunistów w latach 1950-1955, plan rozwoju gospodarczego i budowy podstaw socjalizmu. Zgodnie z intencją Stalina główny nacisk położono na rozwój przemysłu ciężkiego, przede wszystkim zbrojeniowego. Zaplanowano budowę 350 nowych zakładów przemysłowych. Podczas wdrażania nowego planu gospodarczego bezkrytycznie wprowadzono w życie oczekiwania Moskwy, w ogóle nie biorąc pod uwagę czynników ekonomicznych. Plan sześcioletni nie został w pełni zrealizowany, tylko kilka z założonych celów zostało osiągniętych. Polska po raz pierwszy w historii stała się krajem zindustrializowanym, doszło do masowej migracji ludności z przeludnionych wsi do miast, nastąpiła znaczna aktywizacja zawodowa kobiet, nie pojawił się jednak oczekiwany wzrost produkcji żywności, pogłębiły się dotkliwe braki w zaopatrzeniu w dobra konsumpcyjne. Państwowe gospodarstwa rolne. To duże gospodarstwa rolne kontrolowane przez państwo. Rolnikom pracującym w PGR obiecywano mieszkania, dobre pensje, darmowe śniadania dla dzieci w stołówkach, przydział węgla na zimę. Opór wsi na kolektywizację, czyli upaństwowienie, był silniejszy niż się spodziewano. Pomimo nakładania dodatkowych podatków, stosowania kampanii propagandowej, aresztowań i konfiskat skolektywizowano zaledwie 10% gruntów ornych. Kułak to komunistyczna propagandowa nazwa właściciela dużego gospodarstwa rolnego, niechętnego wobec wstępowania do spółdzielni rolniczych. Stalinizm w Polsce przypadał na lata 1948-1956, cechował się ustrojem totalitarnym, pełną kontrolą społeczeństwa, pełnym uzależnieniem od ZSRR, kultem jednostki, czyli Józefa Stalina, upodobnieniem gospodarki na wzór sowiecki. Socrealizm to nurt w sztuce w okresie stalinizmu. Muzyka, malarstwo, architektura, poezja, proza miały propagować kult pracy i prostego człowieka oraz wyższość systemu komunistycznego. Dozwolone było jedynie tworzenie dzieł o charakterze ideologicznym, nazywanych również dziełami zaangażowanymi. Sztuka miała nieść jednoznaczny i czytelny dla wszystkich odbiorców przekaz propagandowy.
Puławianie to frakcja polityczna w PZPR, opowiadała się za utrzymaniem systemu socjalistycznego, ale domagała się reform. Natolińczycy, frakcja polityczna w PZPR, której zwolennicy uważali, że głębsze reformy mogą zagrozić komunizmowi, opowiadano się za kontynuacją dotychczasowej polityki. Mała stabilizacja to okres początkowych rządów Władysława Gomułki, zwolniono więźniów politycznych, anulowano wyroki dla uczestników Poznańskiego Czerwca, w społeczeństwie zniknął strach przed bezpodstawnymi aresztowaniami, państwo wycofało się z masowej indoktrynacji, niewielkiej poprawie uległa sytuacja materialna Polaków. Rewizjoniści to frakcja polityczna w PZPR na początku lat 60., której zwolennicy widzieli potrzebę reform ekonomicznych i politycznych, ich przeciwnikami byli tak zwani dogmatycy. Czarny Czwartek, czyli 17 grudnia 1970, gdy pracownicy Stoczni Gdańskiej zmierzali do swojego zakładu, zostali ostrzelani przez wojsko. Przeciwko robotnikom użyto czołgów, karabinów maszynowych i helikopterów. Zginęło wówczas 18 osób. Druga Polska, plan Edwarda Gierka, zgodnie z którym zaciągane na zachodzie kredyty zamierzano przeznaczyć głównie na zakup nowoczesnych technologii, wyprodukowane dzięki temu towary zamierzano eksportować. Bloki z wielkiej płyty. Wielorodzinne budynki mieszkalne, tak zwane bloki budowane w latach 70. za czasów Edwarda Gierka z tak zwanej wielkiej płyty. Jakość bloków była niska, jednak do 1980 roku oddano do użytku zawrotną liczbę około 2,5 miliona mieszkań. Ukryte bezrobocie. Tutaj władze komunistyczne ze względów politycznych i propagandowych nie chciały dopuścić do jawnego bezrobocia. W państwowych przedsiębiorstwach zatrudniano więc więcej osób, niż było to faktycznie konieczne. Generowało to zbyt duże koszty, często również straty przedsiębiorstw, co tylko pogłębiało kryzys. Propaganda sukcesu. Pomimo widocznego od połowy lat 70. kryzysu, władze kontynuowały propagandę sukcesu gospodarczego Polski. Media informowały o kolejnych sukcesach, rzekomych oczywiście, polskiej gospodarki. Przyczyna, wydarzenie, skutek. Polski październik 1956. Przyczyna: koniec stalinizmu w ZSRR, niezadowolenie społeczeństwa polskiego. Skutek: częściowe uniezależnienie PRL od ZSRR, poprawa sytuacji gospodarczej, destalinizacja w Polsce. Wydarzenia grudniowe 1970. Przyczyna: podwyżki cen żywności przed świętami Bożego Narodzenia, brak dialogu ze społeczeństwem. Skutek: wycofanie podwyżek, ofiary zabite przez wojsko i milicję, zmiana ekipy rządzącej. Dziękuję za uwagę i powodzenia na sprawdzianie.